Dzięki, Xame.
Tego, że on w ogóle nie ma damage'a w early i mastera tutaj.
No ja umieram chyba.
Master.
Od Tribusza.
Jaki to ma damage?
Co?
Oślepiłam go jak twoją matkę. Szybko. Ale ty jesteś dobry, Xame. Mm. Gdzie ty kurwa idziesz? Ty? Co ty odpierdalasz? Od początku w ciebie wierzyłam.
No pisałem, że idę na mida.
No ty cypie! Ja miałam iść na mida. Ja kiedyś wygram tą grę.
Wyświetli ci taki ekran. Gratuluję, przeszłaś grę League of Legends.
Tak.
Wygrałaś grę.
Ej, oni mają tylu graczy? <laughs> Czekaj.
W ogóle widzieliście, gdzie ten Jhin strzelił tą swoją to?
Zostawcie mi go!
Kurde, dajcie.
Pentę.
Daj penta.
Moja penta!
Pent.
Penta! Nie.
Penta!
Wszyscy.
Tak, wszyscy, szybko.
Nie trafiłem!
No, no,
Tankuję! Tankuję swoim życiem!
Ja już nie biję, musi być penta!
Dlaczego? Nie wiem, z czego to zabiłam.
A byłaby, bo się jeszcze nikt nie zrespił od nich.
No Martę. Ranka darma.
nie, Edek do mnie napisał.
Lol. To on żyje?
No.
A czemu mi nie wchodzi damage?
Zaśmiałaś się jak z Wormsów dwójki teraz.
A czemu, a czemu mu damage?
Więc tak, zasady. Miłować bohatera swego będziesz. Na, na stronce klikasz sobie guzik, wybiera ci losowego bohatera, losowy build, losowe masterki, losowe summonery i ciśniesz. I ciśniesz. I ciśniesz.
I grasz bez wardów.
Dobra, klikam. Trzy, dwa, jeden.
Nuda.
Poci- ja mam pocisnę wal jeden na pięć. <laughs>
Trzy.
Ale potek nie, potek nie kupujemy. To... Warda kupiłem, przepraszam.
Jezu Chryste, Hodor, co ty wyprawiasz?
Potów też nie można kupić?
Ej, nie, dostałem trinkety i Jezu, oni wciskają ci trinkety na siłę.
No, ale nie wolno używać.
No tak.
Jak zobaczę, zobaczę u kogoś cooldown.
Nie wolno.
Nali.
Nie.
Nelly, wraca, co ty, co ty kup, co to jest za Doran w ogóle?
Boże.
Z butami zaczynasz. Nelly.
N- no nie, ale proszę pani, tak się nie będziemy,
To tak jest?
Przedawaj to w tym momencie.
tak nie będziemy się bawić, nie.
Pójdź...
Teraz to mnie tak nie stać na buty.
No to i dobra, pójdziesz bez niczego.
Ale kurde już... Marek! Zgrzeszyłeś.
Wiem!
Czy on postawił warda?
Mhm.
No rybak, nie, ja wychodzę.
Jezu Chryste, co to ma być?
Jak wrócę, to sprzedam, żeby nie kusiło.
Dobrze.
Ale jak wychodzisz, to dostajesz.
No, ale mam, nadzie- mam nadzieję, bo zaraz wyjdę.
Po prostu już coś bierzesz.
No.
Śwież mi po prostu R K. <gasps> Pierwszy kill!
Jest pierwszy kill!
Proszę państwa, Tito! Marek, wybacza, wybaczam ci tego warda.
Ale sprzedałem od razu, żeby się nie pomylić znowu.
Dobrze. Mam już trochę damage'a na autoataki.
Ja kurwa z mieczem.
Wow.
Zobacz, mam...
Sprzedaliście już swoje trinkety?
Ja nie używam.
Ale... O Boże, Hodor!
Co? To jest Heimerdinger pod A D, czego ty się spodziewasz? To jest Heimerdinger pod movement speed akurat w tym momencie nawet.
<laughs> Jezu Chryste. Ej, ale to jest, słuchaj, to jest wszystko przemyślane, zobacz, ja mam e, Frozen Malleta jako na, następny item, co nie?
No.
Maksuję pierwszego speeda, czyli to tornadko.
O kurwa, Malphite!
O, w dupę.
Siema!
Um. See ya!
Zabiję Drake'a.
Szybko, szybko, szybko! Puf!
Zdążył!
I leci!
Co ten... Co ugrał? Piękne to było.
Dobra, mam ulti.
Dobra, ten tar...
Dawać tureta! Tak jest, w kupie siła!
Czwórka na topie.
Ja idę do was Malphite.
Jest! Top, top lane wygrany.
Ninja tam.
O nie, Kindred! Ja spierdalam.
O, Nelly! Nelly, ty jesteś zmutowana, czy nic nie mówisz?
Nelly Maraka.
Neli Maraka.
Masz raka, okej. Okay. No i rep report Urgot A F K.
Ale ten chujo!
A było tak blisko do zwycięstwa.
Pójść. Na pewno poszedł po jedzenie.
No nie ma mnie, nie ma mnie dwadzieścia sekund i już.
Właściwie przegraliśmy.
Ech.
Tirim. Czemu ona tyłem zrobiła tego ulta? Widziałeś to?
<laughs>